Cześć widzowie, cześć zeciarze. Jedziemy obejrzeć Kawasaki Z900 tym razem. Poprosił mnie Paweł, żebym pojechał z nim obejrzeć motocykl z Oświęcimia. Kawasaki Z900 to rok produkcji 2017, przebieg 22 tysiące. Z takich akcesoriów no to krótkie mocowanie tablicy rejestracyjnej, LEDowe kierunkowskazy, no i jak tu w ogłoszeniu piszę, plastiki bez pęknięć, opony, napęd w stanie bardzo dobrym. Zobaczymy po prostu, jak to wygląda. Zdjęcia Wam się już pewnie przewijają tutaj na ekranie. Przejedziemy się. Standardowo, no nie będzie pokazane co, jak tam oględziny wyglądają, ale założę kask z kamerą, jak już będę jeździł tym motocyklem. No i zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Także widzimy się na miejscu.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
Trzymaj. Dobra widzowie, ogólnie <laughs> jest dziwnie. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi przy oględzinach. Mamy już ten motocykl, silnik odpalił prawidłowo. Ma on raczej dobrą moc. Nie podoba mi się on jakby wizualnie. Tu nie chodzi o jakby wygląd, o kwestię wizualną, tylko nie podoba mi się to, że tak jak pewnie na zdjęciach widzieliście, śrubki są powymieniane. I ja mam taką miarkę w ogóle, to są te trzy moje palce. Wsadzam je zawsze między koło a kolektory i wiem, że w Z900 muszą mi one tak mniej więcej na styk wejść. Tutaj one nie wchodzą. Koło jest delikatnie za blisko kolektorów. I tak jak myślałem, ona jest po srogim biciu z przodu. Zaraz pokażę Wam, o co chodzi i dlaczego tego motocykla nie weźmiemy. Silnikowo jest ok jak najbardziej, ale no cena 26 koła za motocykl, który jest po na pewno dużej przygodzie, jest zbyt duża.
Lusterka jakieś takie akcesoryjne. Zaraz zatrzymam się może tutaj na stacji paliw. Wydaje mi się, że nie ma sensu więcej jeździć i go sprawdzać. Po prostu jest dyskwalifikacja. Zatrzymamy się tutaj. Ściąga go na prawo. Dobra, zatrzymajmy się tutaj, pokażę wam, o co chodzi. Patrzcie, pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, wiadomo, takie kwestie tutaj, jakieś zadrapania to nie wspomnę, ale śrubki powymieniane z lewej strony, z prawej to samo. I tutaj koło jest za bardzo blisko kolektora. Ja teraz nie będę tego dotykał, ale te trzy palce <laughs> zawsze mi tutaj jakby powinny wejść. Co najśmieszniejsze, ten drugi właściciel przyjechał na swoim drugim Z900 tym samym modelu i ja mu pokazałem na jego modelu, że normalnie tutaj jest miejsce, a tutaj te koło jest jak najbliżej, o wiele bliżej kolektorów niż być powinno. Lagi się pocą tutaj, więc to jest też jakiś kobel. Tutaj te odbojniki nie ucierpiały. Tu jest jak najbardziej ok, ale tak, chłodnica jest po wymianie. Tutaj przy tej śrubce coś było robione, tu na pewno było coś odkręcane. No wiadomo, no, jeżeli chłodnica była wymieniana, no to trzeba było ściągnąć tą śrubkę. Te śrubki są nieoryginalne. Czy to kwestia gustu? Nie wiem, choć się domyślam. Nie podobają mi się tu te przewody, są jakieś takie, nie wiem, sparciałe. To jest dosyć świeży motocykl, więc nie powinno czegoś takiego być. Tutaj jakoś tak też po prostu coś jest nie tak z tym motocyklem, nie? I tutaj jeśli chodzi o te koło, no to to jest dyskwalifikacja, nie? Ono jest zbyt blisko kolektorów. Do tego motocykl ściąga na prawo. Także no po prostu tutaj Pawłowi będę odradzał niestety. Chociaż jak najbardziej maszyna bardzo ładna. Błotnik malowany, także <laughs> wiadomo dlaczego. Hamulce. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie chcę, nie ma sensu tego sprawdzać, nie? No bo nie weźmiemy tego motocykla. Po to ja tu jestem, żeby właśnie posprawdzać takie rzeczy, przejechać się. I tyle, także wracamy do właściciela i wracamy do właściciela, oddajemy maszynę, no i niestety przejażdżka nadaremno, choć na szczęście tylko godzina drogi mniej więcej, także nie było źle. Ale te zetki, fajnie się na nich jeździ ogólnie, ale patrzcie te ściąganie. Ciągnie w prawo jak nie powiem co. <laughs> A.
Kurde, no szkoda, nie? Szkoda, szkoda, no i jeszcze 26 koła, no nie, nie, nie ma takiej opcji. Lagi do roboty, hamulce jak to... No nie, no jest git, nie? No. Kurde, szkoda, wiecie co widzowie? Nie będę tym motocyklem jeździł, no bo szkoda zachodu. Widzimy się po prostu na podsumowaniu, nagram podsumowanie w samochodzie i tyle. To let's go. Dobra, no to jesteśmy na podsumowaniu. Ogólnie motocykl, <laughs> jak było widać po srogim strzale z przodu, też w ogóle właściciel nawet nie drgnął, jak ogólnie powiedziałem mu, bo on w ogóle przyjechał z Z900 swoim, tym samym modelem. Pokazałem mu w ogóle, jak u niego wygląda różnica między kołem a kolektorami, a w tym Z900, które sprzedaję. Nie był jakoś zszokowany, także po prostu wiedział, że to jest powypadkowe. Zresztą no, widzieliście na filmie, jak to ściąga w prawo. Ona była po srogim strzale i od takich motocykli trzeba trzymać się z daleka. Także nie kupiliśmy, jedziemy zobaczyć jeszcze Z800, także na następnym filmie oględziny Z800. To nic, życzę Wam jak zawsze wszystkiego dobrego, pozdrawiam, na razie, hej.